Cześć, tutaj SalesMachines. Dzisiaj powiemy Wam troszkę więcej, dlaczego sprzedawca powinien być doradcą i w jaki sposób powinien działać z klientem. Zachęcamy Was do oglądnięcia naszego odcinka. Dobrze wiesz o tym, że wiele osób traktuje sprzedawców z góry. Co mam dokładnie na myśli? Chodzi mi tutaj o ten utarty mit, jako że sprzedawca wciska kit. Nikt z nas nie chce wciskać kitu. Każdy handlowiec buduje swój własny wizerunek. Nie wolno opierać sprzedaży na kłamstwie, missellingu. Pewnie znasz powiedzenie kłamstwo ma krótkie nogi. Tak samo jest właśnie w sprzedaży. Jako sprzedawca musisz doradzać klientowi, a co za tym idzie, jeżeli widzisz, że Twoje rozwiązanie nie trafia w potrzeby klienta, nie staraj się go sprzedać na siłę. Pozostawisz po sobie tylko i wyłącznie niesmak, a dział obsługi zacznie wytykać się palcami. Plus co najgorsze, możesz doprowadzić do tego, że klient pozostawi negatywną opinię na temat Twojej firmy, jak również na temat systemu, który sprzedajesz.
By dobrze doradzać klientowi, musimy zacząć od odpowiedniego przygotowania się. Jego fundamentem jest research, czyli odpowiednie zebranie informacji przed spotkaniem, albo spotkaniem twarzą w twarz, albo spotkaniem online, czyli takim demo callem. Do tego stosujemy wszystkie możliwe źródła informacji. Na pewno będzie to strona internetowa, gdzie czytamy informacje o produktach, jakie klient oferuje, może coś o jego firmie, o misji jego firmy. Pomocny jest również LinkedIn, portal społecznościowy dla biznesu, gdzie przeglądamy profil klienta, jakieś jego posty, również profil jego firmy. Jeśli w naszej firmie z kolei jest dział SDR, jest dział pre-sales, to warto dokładnie przejrzeć informacje, jakie nam zostawił ktoś, kto nam przekazał tego klienta do sprawy handlowej, ewentualnie dopytać, jeżeli mamy jakieś wątpliwości. Taki research nie musi trwać długo, ale ma nam wyrobić podstawowe pojęcie o kliencie. Dzięki temu możemy sprawdzić, do jakiego ICP, czyli takiego idealnego modelu klienta, z jakimi nasza firma pracuje, nasz przyszły rozmówca będzie należał, a dzięki temu zrobić sobie wstępne hipotezy. Z kolei na samym spotkaniu musimy zweryfikować te hipotezy. Nie możemy założyć, że to, co nam się wydaje, na pewno ma rację, bo można się na tym nieźle przejechać. By to zrobić, stosujemy Discovery Questions, czyli takie pytania odkrywające. Pozwalają nam one nie tylko zrozumieć problem, jaki ma klient, a więc po co właściwie przyszedł na to spotkanie, ale także zwiększyć jego zaangażowanie, wzmocnić naszą relację, a także przez pokazanie wiedzy, które o niej mamy, pokazać nasz profesjonalizm. To wszystko znacznie zwiększa naszą szansę na skuteczne domknięcie transakcji.
Problem solving, a nie swój produkt. Słuchaj, to nie Ty jesteś najważniejszy na callu, a najważniejszy jest klient i jego problemy, które on chce podczas tego calla rozwiązać. To on przychodzi do Ciebie z problemami, które trzeba wybadać i na ich podstawie poprowadzić dalszą rozmowę.
Kiedy odpowiednio zdefiniujesz, jakie to są problemy i z jakimi on się boryka, możesz w łatwy sposób sprawdzić, ile strat generuje taki problem. Sam często lubię zadawać następujące pytanie. Czy robiliście Państwo wyliczenia na temat tego, ile strat generuje ten problem? Klienci bardzo lubią otwierać się na to pytanie i po prostu opowiadają mi o tym, ile pieniędzy miesięcznie tracą przez to, że tego rozwiązania nie mają. Warto to wykorzystać i pokazać, że jest się prawdziwym doradcą. Pracując z różnymi klientami, masz ogromną wiedzę na temat tego, jakie problemy napotykają i jak sobie z nimi radzą. Większość firm ma podobne problemy. Wykorzystaj więc swoją wiedzę branżową i staraj się podzielić tym z innymi klientami. Nowinki, trendy, wszystko to możesz podczas rozmowy z klientem pokazać, opowiedzieć. Jednak pamiętaj, nie doprowadzaj do monologu. Zawsze staraj się utrzymać rozmowę z klientem i zaangażować go w taki sposób, żeby nie mieli wrażenia, że jesteś jakimś robotem, który po prostu nie daje im dojść do słowa.
Poza merytoryką, czyli problemem klienta, bardzo ważna jest też relacja. Ona zachodzi praktycznie cały czas. Na pewno jest na nią miejsce przed spotkaniem z klientem. W momencie, kiedy przedstawiamy się klientowi albo ktoś nas jemu przedstawia, kiedy umawiamy z nim termin spotkania, a jak wiemy, to trwa czasami dość długo, musimy o niej cały czas pamiętać. Czy to wymieniając maile, z każdym kolejnym mailem, czy dzwoniąc na telefonie, czy rozmawiając na Skype'ie, na LinkedInie, pamiętajmy o tym, że naszym celem jest nie tylko ściągnięcie tego klienta, by przyszedł i z nami porozmawiał o biznesie, ale też wzmacnianie cały czas tej relacji, dbanie o pierwsze wrażenie. Z kolei na samym spotkaniu zacznijmy od ciepłego, przyjaznego przywitania się. Możemy dodać taki small talk, czyli taką luźną rozmowę towarzyską, lecz zróbmy to z umiarem, ponieważ pamiętajmy, że klient przychodzi na spotkanie, by robić biznes, a nie by zdobyć nowego kolegę, więc musimy wyczuć tą osobę i uszanować jej czas. Natomiast po samym spotkaniu pamiętaj, podziękuj za czas drugiej osoby i jego zaangażowanie. To jest bardzo ważne i musi stać się Twoim nawykiem. Z kolei później, kiedy będziesz robił follow-upy, czyli takie przypominajki, które są chyba esencją pracy handlowca, to pamiętaj, że Twoim celem jest nie tylko closing, czyli domknięcie tej transakcji, ale też dalsze wzmacnianie tej właśnie fajnej, przyjacielskiej relacji. Natomiast jeśli w procesie sprzedażowym okaże się, że Twój produkt nie rozwiąże problemu klienta, to nie bój się powiedzieć mu o tym i wycofać się z tej transakcji. Dzięki temu albo ten klient do Ciebie kiedyś wróci, kiedy już będzie miał problem, który Ty możesz rozwiązać, albo poleci Cię komuś ze swoich znajomych i będziesz miał dobrą transakcję. Ponieważ przedsiębiorcy często mają też bogatą bazę kontaktów. Z kolei jeśli zrobisz na odwrót i wciśniesz mu ten produkt, zrobisz taki mis-selling, to się na Tobie prawdopodobnie mocno zemści.
Relacja po zamknięciu. Zauważyłem, że wielu sprzedawców po otrzymaniu kontraktu i opłaconej fakturze w ogóle nie wraca do swojego klienta. Jest to bardzo duży problem i bardzo duży błąd. Jeżeli Ty to robisz, zmień to jak najszybciej. Po 2-3 tygodniach odezwij się do klienta, zapytaj, czy implementacja przebiega w odpowiedni sposób, dowiedz się, czy jest on zadowolony. Po 2-3 miesiącach znów się do niego odezwij, zobacz, czy narzędzie sprawuje się w odpowiedni sposób, czy wszystko to, o czym rozmawialiście, zaczyna być już wdrażane. Jeżeli odpowiedź jest pozytywna, po prostu nie bój się i zapytaj go o rekomendację. Słuchaj, to dzięki temu Twój pipeline się poszerzy. Zadowolony klient zna ludzi w branży, może Ci przynieść kolejnych klientów. I wierz mi na słowo, nie ma nic przyjemniejszego niż sprzedaż na relacjach.
Moi drodzy, pamiętajcie, najlepszy sprzedawca to nie jest ktoś, kto wciska swój produkt na siłę. Najlepszym sprzedawcą jest prawdziwy doradca, który stara się zrozumieć klienta i mu pomóc. I to jest coś, takie podejście, co zwiększy Waszą skuteczność w pracy w sprzedaży.
Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, komentowaniu i jeżeli macie jakieś problemy, borykacie się z jakimś klientem, dajcie nam znać. Pomożemy Wam.
Do zobaczenia następnym razem.